Witam, cześć, czołem. Dzisiaj znowu szybki filmik z tego, co się sprzedało i o tym, jak znaleźć produkt na sprzedaż na eBay. Najpierw szybko omówię, co sprzedało się w ostatnich paru dniach i szybko do tematu wskoczymy, bo ten temat nie jest jakiś specjalnie trudny i łatwy do wykonania. Pierwsza rzecz, kask na snowboard, bole, jak to się czyta, nieważne. Stówka, ktoś zapłacił pełną cenę, kosztował mniej więcej jak dwie dychy, to jest coś z palety. Mini dyski, pokazywałem Wam, tu nie ma jakiegoś mega zarobku, ale kupiłem je od mojego wielkiego elektronika. Kosztowało mi gdzieś coś koło funta za sztukę, może 50 pensów, to jest funt zarobek może. Teraz przed świętami leżały, leżały, dwie sztuki miałem takie, poszły obie teraz w zeszłym tygodniu po 25-27 funtów, 26 funtów. No wiadomo, prezenty vintage na święta to są też fajne rzeczy. Teraz u mnie można kupić przeróżne tego typu sprawy. Zerknijcie na moją stronę na eBayu. Znajdziecie przeróżne rzeczy. To jest Ink Battle. Kupiłem w całym locie, kosztowało mi jakieś grosze, minus wysyłka, minus koszty, to jest 3 funty czystego zysku, kosztowało mi to może z 50 pensów sztuka. Kartki świąteczne kupiłem w wielkim locie, tam kilkaset tych zestawów kartek, kosztowały mniej niż 20 pensów za sztukę, po 3 funty je pcham i teraz bardzo ładnie idą. Akurat już akurat tego modelu się sprzedało 8 sztuk. Telefony. Rzadko handluję telefonami, ale przyszły do sklepu 3 sztuki po 5 funtów za sztukę. Ten to kupiłem do niego za 5 funtów baterię, za 3 dychy sprzedał się w mniej niż tydzień czasu. Teraz powiem coś niepopularnego bardzo. Ja to sprzedałem parę dni temu, nie wysłałem tego jeszcze, bo po pierwsze nie mogę znaleźć, a po drugie ma być wysłane do Włoch. To plus wysyłka to jest 20 parę funtów, żeby to do Włoch dotarło, będę musiał zapłacić prawdopodobnie 25 funtów za wysyłkę. Może 15 przy dobrych lotach, bo to jest takie dość duże pudełeczko. I stwierdziłem, mam to gdzieś. Negatyw z tego nie powinien być. Po prostu ktoś mi zgłosi, że nie doszło po miesiącu, po 2 tygodniach. Dam refund. Nie wysyłam w zasadzie rzeczy tanich do Włoch. Praktycznie wszystko mi ginie teraz. Kurtka Trespass już drugi raz mi się sprzedała. Raz wróciła zły rozmiar. Kosztowała mnie coś koło dyszki, 15, nie pamiętam już dokładnie. To była darmówka. Zamówiliśmy w sieci John Lewis organiczny koton, majteczki dla naszej córki. Przyszły raz Cotton Rich, czyli to jest koton z domieszką nylonu poliestru. Drugi raz zadzwoniliśmy, zrobili dokładnie to samo. Trzeci raz zrobili dokładnie to samo. Aż w końcu musieliśmy osobiście pójść do Waitrosa i kogoś opierdzielić z góry do dołu, żeby zrobili to dobrze. Zostawili nam to, więc darmówki. Dycha do kieszenki, z szósteczka, piąteczka.
Buty do prowadzenia samochodu, mimo że to są tego typu letnie, powiedziałbym, w bardzo dobrej kondycji, przyjąłem ofertę z 37 na 37,50, tak kosztowały mnie chyba 8 funtów. Zegarek, bardzo elegancko wyglądający zegarek, powiedziałbym wręcz ekskluzywnie, ale nie jest to ekskluzywny zegarek. Jest to firma high streetowa, aczkolwiek no, niedostępna tak wszędzie, w każdym sklepie high streetowym. Powiedziałbym, że opłacało się kupić za tą cenę. Tylko tyle mogę powiedzieć. Nawet FNF ze świątecznymi motywami się sprzedają, czyli jak macie jakieś swetry, bluzy, cokolwiek świątecznego, teraz jest czas, żeby wystawiać. Nie wiem, ile to mnie kosztowało, pewnie pół pensa, bo to w worku było, nie? Od klienta. Dobre firmy budowlane, w sensie ochrona budowlana, czyli buty Uvex. Prześmiesznie wyglądają, ale jak je zobaczyłem, to widziałem, to są buty, które sprzedadzą się od razu. Tydzień nawet nie leżały. Koszula Peter Christian. Jak ktoś zna firmę, to wie, że to dość drogie rzeczy są. Ja w niej pochodziłem trochę, niestety za krótka jest na mnie, więc w końcu stwierdziłem, to są uroki też bycia resellerem, że jak można w czymś pochodzić i <laughs> po prostu sprzedać dalej, prawda? Także ona mnie kosztowała nie więcej jak 3 funty. Superdry. Ta firma, jaka by nie była, jest dość modna. Moja opinia na ten temat jest taka, że no to jest dobrze skrojona reklama spowodowała, że firma stała się wręcz hype'owa i ich produkty się sprzedają dobrze. Kask na snowboard już drugi dzisiaj. Ten leżał też. Oba leżały z 2 lata u mnie. No i w tym roku, że zaczyna się już shortage towarów, no to wiadomo, można też takie rzeczy pchać jak kaski. Dzisiaj Wam nie pokażę drugiego konta, bo go już nie używam. Wszystko przeniosłem na jedno konto i teraz płacę subscription only 500 funtów. Więc mam wszystko na jednym koncie. Troszeczkę strzał w kolano, ale będę się rozwijał, prawda? HP, długopisik do różnych powierzchni piszących, prawda, czyli taki stylus pen. Ja go miałem za 35 funtów, nikt go nie ruszał, stwierdziłem, ach, pozbędę się, 27 funtów, poszedł od razu. Torebka przefajna Adidasa, taka malutka pedałówka, jak to się mówi, w dobrym rozmiarze, kosztowała mnie piątkę, czyli tu jest piąteczka czystego zysku. I ostatnia rzecz dzisiaj, nie było dzisiaj, jak widzicie, żadnych fajerwerków. Najdroższa chyba rzecz to są te buty, 67 funtów w sprzedaży. Trochę się zdziwiłem, bo w listopadzie miałem dużo lepsze sprzedaże, szczególnie na zegarkach niż teraz, więc jak widzicie, jest jak jest. A teraz wracamy, jeszcze przerywnik. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, prosimy o subskrypcję, tudzież komentarz i inne takie badziewia. Jak znaleźć towar na sprzedaż na eBayu na przykład? Jak handlujemy na eBayu? Bardzo prosto. Ja kiedyś to już zacząłem robić, przetestowałem to na sobie, więc wiem z doświadczenia, co to jest.
Zareklamuję stronę Argosa, proszę. Byle jaki zegarek, wiem, jakiś taki droższy, w sensie nie taki za 5 funtów, tylko taki za 30 funtów. Ja go wziąłem i ja go już znalazłem. Można pójść na ultra łatwiznę. Po pierwsze, skopiować ich zdjęcia, bo to jest zdjęcie generic normalnie ze strony Larusa nawet. Wchodzicie na eBay, bierzecie normalnie tą nazwę, kopiujecie. Larus Men's Lambrita, już sobie znalazłem. Proszę, 52 funty. 52 funty. 39 funtów, 29. Sklep Argosa na eBayu. Dokładnie ta sama cena. 39. I popatrzmy, to jeszcze 35, no nieważne. I teraz patrzymy sobie. Wchodzimy sobie tutaj z boku w sprzedane. I nie uwierzycie, co się stanie, jak wejdziemy w sprzedane. Okaże się, że ten sam zegarek sprzedaje się w przeróżnych cenach. Tutaj ktoś używany ten zegarek. A nie, to czekaj, to nie to. Co on mi tutaj pokazał? Nie, no to jest ten Larus. Dobrze. Ten sam zegarek ktoś używany sprzedaje za 40 funtów. Sprzedał za 40 funtów. Tutaj to samo za 34 funty. Tu jest nowy za 52. I chyba to by było na tyle. O, tutaj tak. I to znowu za 52. I powiedzcie mi, jak to jest, że zegarki, które sprzedaje Argos za 30 niecałe funtów, ludzie kupują za 52 od kogoś innego, albo używane nawet kupują za drożej niż jest cena nowego. To bardzo proste. W zależności od tego, jak dużo zapłacisz za promocję, czyli wybierzesz 10, 15, 20% za promocję, twoje zegarki będą, twoje aukcje będą pozycjonowane wyżej. Więc ci ludzie, co mają za 52, za 40, za 39, te same zegarki, co sprzedaje Argos za 29, są, proszę Państwa, w stanie sprzedawać drożej. Jak robimy? Ja to jest podałem przykład. Wchodzimy na stronę Argosa. Ja mówię, to jest jedna z wielu stron. Tych stron jest masa, wiadomo. Patrzymy, czy w naszej okolicy jest dostępny taki zegarek i ile. Zobaczmy. Deliverkę robią też. Można zrobić click and collect. Ile jest dostępnych jeszcze? Nie pokazało. A zobaczymy, jak na przykład wpiszemy 6. Add to trolley. Tak, jest 6 dostępnych. Czyli jak mamy tak dużo ich dostępnych, to możemy iść sobie kupić jeden albo niekoniecznie, wystawić go przed świętami na eBayu i po prostu sprzeda mi się dzisiaj, idę sobie do Argosa, kupuję, wysyłam. Idę do Argosa, kupuję, wysyłam. I tak można, proszę Państwa, robić sprzedaż.
Minus tego jest taki, że ja tego nie robię, bo przy mojej ilości aukcji ja bym się pogubił. Ja to przetestowałem kiedyś i sprzedawałem zegarki Citizena. Miałem wystawione chyba z 10 różnych zegarków, takich droższych, powyżej 50 funtów. I po prostu należy wtedy codziennie sprawdzać, czy są dalej dostępne. Jeżeli nie są dostępne, ściągacie go z aukcji. Albo możecie po prostu mieć po jednej sztuce kupionej i trzymać sobie w zestawie. Jak wam się skończy, jak się sprzeda, idziecie dokupić jeden. Jeżeli macie, załóżmy, jakieś różne pieniądze. Ale jeżeli chcecie zrobić zupełnie bez pieniędzy, to można robić w ten sposób. eBay nie bardzo lubi dropshipperów. Tam jak oglądacie programy, że dropshipping, prawda, najlepszy sposób na zarabianie pieniędzy, to tak, no, to może wam się udać, ale jeżeli ktoś coś zamawia i jest napisane, że wysyłacie z Anglii, przychodzi coś z Chin, bo dużo firm wysyła z Chin, to po pierwsze dostaniecie parę negatywów, eBay już to zobaczy, że to przyszło z Chin, a nie z Anglii, no i wam konto zamkną, albo nikt nie będzie u was kupował. Więc taka forma dropshippingu, bo to jest forma dropshippingu, jest najbardziej rozsądna. Możecie mieć jakiś lokalny sklep, na przykład TK Maxx, który ma to do siebie, że ma fajne produkty, tylko że nie ma ciągłości. Ale akurat i też możecie kupować u nich tanie rzeczy. Nie zrozumcie mnie źle, to jest fajny sklep, żeby zacząć coś handlować. Ale w Argosie oni mają dużo produktów, które są ciągłe, czyli możecie po prostu ten jeden zegarek, przykład, ciągnąć przed świętami w ilościach dowolnych. Akurat to jest zegarek w takim przedziale, że można go kupić i nastolatkowi, i dziadkowi w prezencie i będą ludzie zadowoleni. Szczególnie jak ktoś lubi zegarki, bo Lorus to dobra firma. Przykładowo, dałem wam przykład, wiadomo, tych tutaj zegarków jest masa. Na przykład co ja bym tutaj jeszcze stąd pokazał. Ja wiem, że filmik już przydługawy się zrobił, ale to jest znowu Larus, bla, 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 bla. Casio oczywiście, ale to są za tanie Casio. Larus, o widzę, że tutaj nie ma za dużego wyboru. Ale na przykład Citizeny, Tissoty i tego typu Casio z takich droższych. Nie pchałbym się zupełnie w zegarki Armani tego typu, czy w Hugo Bossy. Pamiętajcie, że po świętach te zegarki mogą do Was wrócić. Argos niechętnie przyjmie, więc możecie z tymi zegarkami zostać w ręku, już używanymi i będzie Wam ciężko coś z nimi zrobić. Więc pamiętajcie, że taki zegarek Armani Hugo Boss w rynku wtórnym to jest już cena 20%. Zegarek w rynku wtórnym dobrych firm, takich, które mają już Acuris na przykład, czy Casio, są lepsze niż Armani Jeans albo tego typu rzeczy. Dobra, tym miłym akcentem pozdrawiam Was wszystkich. Jeżeli już nie przed świętami się nie nagram nic, to wesołych świąt. Spędźcie je miło i pamiętajcie, nie dajcie się. Cześć, hej.